A kto to idzie? Kto mi tutaj przyniósł to? I tak cały czas. To jest mój wierny kompat przy każdej robocie. Piłeczka, płoteczka i rzucanko. Daj go. Nadejszła wiekopomna chwila. Odpalamy besterka. Się chłopak trochę nudził. Stał sobie, nie było dla niego roboty. No to teraz się wykaże. Gdzie? Targamy maszynę. Jeszcze zanim zacznę to spawanie, to tu w tej płycie jest pełno takich spinek. Ja właśnie trochę tego nie ogarnąłem na początku. On już się złamał od spinki. Jak to jest możliwe? Z czego to jest? Z tytanu? A mać. No dobra, trzeba wziąć coś mocniejszego. Jeszcze raz. Muszę z tej płyty wyjmować te spinki, bo ja te profile sobie tak kładłem, coś mi tam nie pasowało, trochę mi odstawało, a nie wpadłem na ten pomysł, że po prostu te spinki, profile leżały na tych spinkach i pierdzieliły całą robotę. Trochę powyciągam, tam przynajmniej gdzie mogą leżeć. Myślę, że trochę będzie to wiarygodniejsze niż wcześniej. Dobra, nie ma co. Tu sobie poustawiam mniej więcej na równo. Tu już mam spinki, nie wiadomo. W ogóle to zszywki, nie spinki. Dołożę sobie tak elegancko. Nie no, kurwa, coś jest nie... No dobra, jak będzie, tak będzie. Na pewno zrobimy tak, żeby nie było najgorzej. Podłączam spawarkę, no i pykamy. Dajemy maszynę. Ciach. To leży na glebie. Specjalnie to przycisnąłem, bo ta płyta nie jest równa, tak jak już mówiłem na początku. Więc tutaj i tutaj mam pewność, że to będzie dociśnięte do samego końca. I teraz jak sobie przyłożę, to kurwa, zobaczcie. To jest w ogóle ta chyba zła strona. No to jest ta zła strona i tu jest ok. Jeszcze sobie sprawdzę tym kątownikiem. No miodzio. Nie no, muszę wam to pokazać. Docisnąłem ten profil ściskiem. Ten leży na glebie. Widać, że leży. Mam kątownik magnetyczny, co sobie tutaj złapałem. No i patrz ta. Wiadomo, to nie jest robota mistrza, tak? No ale mówię, ja spawam może z 4 razy w roku. Dokładam sobie kątowniczek i elegancko, pięknie. Spawamy, tak? Chyba to sobie też złapię ściskiem, żeby mi się nie przesunęło przy spawaniu. Może to się udać. Przynajmniej mam wrażenie, że wiem, co robię. Kombinatorzy i kombinatorki, pierwszy spaw na buggy. Amper mu trzeba trochę dać Dobra, łapnięte. Dobra, trochę przegiąłem pałę z tym spawaniem ze ściskami, ale chciałem zobaczyć, jak mi tutaj spawarka będzie podawać. Się trochę przytopiło, tak no, się zeszlifuje później. Idziemy na drugą stronę, też przyłapiemy. I obrót na drugą stronę i też przyłapiemy. Co ty robisz, człowieku? No i widzicie. Zszywki. Zło całego świata. Jezu, to jest jeszcze gorzej. Dobra, trzeba to pomierzyć. Tak nie za bardzo. I teraz pasuje. Okej, jest nadzieja. No, pięknie. 150. Puchta mi wujo. To trzeba do góry trochę podnieść. O! Trzyma się. No trzyma się. Dobra, spawamy. No dobra, spawy wyglądają tak. To jest, no... Dla mnie nie powinno tak być. Tą spawarkę trzeba ustawić odpowiednio do tych profili. Tu sobie złapałem, tu przetestowałem spaw, dlatego tu jest więcej, tam jest mniej. No i ogólnie to można spawać dalej, tak? Jeszcze sobie zobaczę, czy to, co teraz zrobiłem, jest mniej więcej proste, czy one nie są, jedna jest tak, druga tak, wiecie, o co chodzi, nie? W ten sposób. Naprostuję to, no i jedziemy dalej. Kurczę, fajnie. Już pierwsze spawy.
One day later.
Trzeba to podnieść. No i teraz jak to było? To chyba było tu. Masz talenty, człowiek. Dobra, jest okej. Do linii. Do linii. Nie będziemy się tak bawić. Oj nie. Dobra. No i mówiłem, że tu będzie nie wiadomo co. Chyba że to nie ta strona znowu. Powinno być tak, a to tak. Że nie znaczyłem, która jest lewa, która prawa. To też w ogóle odwrotnie dałem. Nie, nie dałem odwrotnie. To tak, o. I czemu tu jest dziura? Aha, bo uciąłem. <laughs> Hehe, ty geniuszu. Dobra. Teoretycznie to powinno być tak. A to powinno być tak, tylko nie wiem, czy dałem dobrą stroną. Bo to też jest ważne. No i co?
No co? No człowieku, nie, to trzeba poprawić. No trzeba to poprawić. Ja sobie to muszę złapać delikatnie, bo mi zaraz coś uszczepi niedobrego. Tu. Czy mi się zgrywa linia? Oczywiście, że nie. Czymś szybkim i mocnym. Nie było nawet. Tu siedzi ok. No i... A złap sobie jeszcze tu. Tego wroga daj. No. No nie dam się. Tu trzeba podetrzeć. Bo on chce mi zrobić krzywdę, ten profil. Innego nie mam, przykro mi. No, cusik takiego. Szpara jest jak nie wiem co, nawet nie chcę tego pokazywać, bo to jest wstyd. Coś tu jest krzywe, trzeba będzie to wypośrodkować. No generalnie to nie ma tragedii jakiejś tam mocnej. Tu dosuń. I teraz by trzeba było to pomierzyć, jak to wychodzi. 125 i trochę. Znaczy 125,5 i trochę. Nie jest najgorzej, ale zobaczmy sobie, ile jest jeszcze tutaj. Nie opieraj się, człowieku, bo jak ci to piźnie wszystko, to aż się zdziwisz. Tu powinno być 122. 100... O kurwa, jest. Jest. Czy nie jest? No jest. No jest. Tego się nie spodziewałem. Nawet się nie... A bo tu jest spawałem w kącie, może się dlatego nie ściąga. Dobra, no trzeba to spawać, póki się trzyma. Bo tu trzeba będzie sobie paluszkiem przytrzymać. To by pasowało... Nie, to się trzyma, dobra, to zostaw. To kolei. Masz ustawione, nie panikuj. Tu se złapię, bo tu nie ufam. Nawet ładnie. Zaraz wam to pokażę, spokojnie, już się przyznam przecież. Nie ma co walić ściemy, nie? To jest zepsute. Tak, tu se docisnę, połóż sobie rękę. Elegancko, podoba mi się. To mnie wykończyć. No a weź to ściśnij, nie będzie lepiej? O, żeś teraz przesunął. No nie. Przesunąłeś to. Nie no, tu będzie tak samo. Zesrało się. Ja sobie to chyba heftnę mimo wszystko. Żeby to już się mniej więcej trzymało w jednym miejscu i sobie to dopnę, tak jak potrzeba, bo ja tu nie ogarnę tego. Powinienem teraz zeszlifować ocynk, żeby tego nie wąchać, ale już zostawię, trudno. Chociaż w miejscu spawu. Tak.
Dobra, walić. Dobra, połapię to sobie chociaż jednym heftem, by mi się nie rozjeżdżało. Mniej więcej tak jak ma być. Będę starał się to ustawić. To już i tak już jest, nie jest źle w tym ustawianiu. To jest w miarę okej. Ten boku. No dobra, by było. Wezmę sobie to, pościągam. To już też mogę. Nawet... A, niech sobie zostanie. Ciebie już mogę wysłać. No i co? No i co mi to dało? Zrobimy sobie pomiar tu. Zajebiście, że teraz to robię. To 21. No i ma być tak, jak powinno być. No to czyli się zgadza, wszystko jest ok. Tu jest też ok, tu jest też ok. A ciekawe jak przekątne jeszcze. Ciekawe jak przekątne. Równe 150. Równe 150 z tej strony, a tu mamy <laughs> no centymetr. Spierdziela centymetr. Skoro tu mamy krócej, a tu jest dłużej, to powinienem trochę nagiąć w tą stronę, nie? Dobrze myślę? Moment, jak to jest? Tu jest krócej, tu jest dłużej. Czyli on się wychyla na tą stronę. Tak, no to muszę robić tak, żeby jakby tu przegiąć bardziej do środka. No bo te przekątne jednak by były miłe, jakby się zgadzały. To by wyszło takie 150,5 po jednej, po drugiej stronie. Teraz pytanie, jak to zrobić, żeby tego nie zepsuć. Wszystko jeszcze jest luźne, bo jest tylko na jeden heft. Jebnąć młotkiem by trzeba było. Zobaczmy. Tu najgorzej, bo tu mocno trzyma, ale może jakoś się nagnie. Czy coś się zmieniło? No zmieniło się. Jest 100, kurwa, zapomniałem. 150... 151, a było 151,5. Dobra, jest. Nie no, wykończę się z tą miarą. Siedź tam. 151,5. Dało radę. Walimy jeszcze raz. 151,5 i 100, kurwa, 100, 151,5. Bardzo mi się to podoba.
Czy coś się tu zmieniło? Absolutnie nic. Tutaj też nie. I tu też nie. Jest elegancko, jest zajebiście prosto. Pokażę wam teraz spawy. Znaczy spawy. Do cięcia, jak to wyszło. Tu jest w miarę, od drugiej strony jest lepiej. Zawsze wychodzi tak, że od spodu jest równiej przycięte. Tu jest tak. Tu też nie ma tragedii, to akurat jest miodzio. Tutaj jest najgorzej w sumie. Trzeba będzie to trochę zalać. No w porównaniu do palca, no trochę jest co robić, nie? Tu też nie ma tragedii. To też się elegancko zaleje. Dobra, połapię sobie to trochę teraz solidniej, żeby mi się już nie poprzestawiało. I będziemy myśleć dalej, co tu z tym fantem zrobić.
A few inches later.
Jakiś masło człowieku przywiózł. O ludzi. Zobaczcie, co się dzieje, jak się spawa ocynk. Zostaje taki biały osad, to zajebiście kopci i ponoć jest bardzo niezdrowe. O, coś takiego, co nie? Tego nie wdychać na przyszłość. No i co, dobra, to jest w dalszym ciągu dalej tylko połapane. Plan jest taki, że jak już sobie zrobię całą tą ramkę, to sobie wtedy oszlifuję na spokojnie ocynk i będę sobie spawał to już tak, jak powinno być. Łącznie z tymi tutaj, co będą i tutaj. Także tak to wygląda. Myślę, że źle nie wyszło. Na tym byśmy sobie odcineczek zakończyli. W następnej części właśnie wypełnię środek i zrobimy już tą taką tutaj wyżej też ramkę w sumie, nie? Także tak. Trzymajcie się, oglądaj ta. No do zobaczenia.